Dzień dobry. Paweł Szerman z tej strony. Dobra, przywitania mam słabe, ale dzisiaj testujemy jakiegoś McFlurry'a. E, Milky Way gadali jakiś. No i patrzymy. No. Po pierwszym próbowaniu wypowiadam się tak. Ogólnie jesteśmy w Łodzi. Śpiewaliśmy hymn Legii. Każdy bił nam brawo.
Potwierdzam. Pobiliśmy kibolu.
Dostaliśmy dychę jeszcze za to. I, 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 i muszę mecz opuścić w Błoniace. Gram w Błoniace Błonie. Ale muszę mecz opuścić, bo jestem na wycieczce. A teraz pokażę wam przyszłego piłkarza. Nie chodzi o mnie. <laughs> Nie no, może też będę, ale, ale jak już to on będzie grał w lepszym klubie.
Mam tak samo jak ty.
I potem ja za
Miasto moje.
dziesięć lat będę mówił, że znałem takiego piłkarza jak Krystian Bartoszek. Wy powiecie nie, nie, nie. I obejrzycie wtedy ten film i on tu będzie. Naprawdę pozytywnie te lody oceniam. McFlurry. E,
Przyszły piłkarz.
ocenkę bym dał osiem czy nawet dziewięć na dziesięć. Bo jednak są drogie.
Nie mam fryteczki.
I się trochę, trochę się roztopiły. E, Krystian wam teraz powie swoją przygodę od samego początku w piłce.
Od samego początku miałem zaszczyt grać z tak świetnymi zawodnikami jak Stanisław i tyle.
Paweł.
A! Stanisław aka Paweł Szerman. I ja. No i
Już w wieku trzech lat zaczynał grać w piłkę.
kopałem, kopałem sobie.
Tata był jego pierwszym trenerem i obecnie gra w Akademii w Warszawie. Grał w Akademii Legii Warszawa, ale powiedział, że Akademia Legii Warszawa jest dla niego za słaba.
Nie, no nie tak. A to nie tak. Znaczy się za słowo nie. Ale źle, źle tam uczyli. Źle, złe nauczanie było i poszłem do Warszawy.
Poszedł.
Mm. Ja od samego początku jestem um, Boniace Bonie, jestem wierny. To nie tak, że nie dostaję ofert, po prostu jestem wierny.
Tak.
Mm. Tutaj mamy jeszcze Włocha, ale u, Włocha, Włocha, który umie po polsku gadać.
No, przyszłą gwiazdę Bonianki.
A naprzeciwko mnie jest taki Karol,
Jest gej.
I on jest gej.
który nie umie kopać piłkę w ogóle.
Pierdalaj.
Jeszcze przeklina.
Jest bad boyem trochę.
A już nieraz dostał kopa w dupę.
Dzisiaj na paintballu na przykład.
Codziennie dostaje jedną, jednego kopa przynajmniej od jednej osoby. A na W F-ie,
Oj, oj, oj.
jak piłka do niego leci, to on od razu odskakuje, bo po pierwsze nie przy... No co się śmiejesz?
I je K F C jeszcze.
Jeszcze kubełek K F C wpiernicza. A mówił mi, że forma będzie.
Miał robić dietę, miała być dieta.
A kurwa jest.
Wyszedł kurczak.
Ale kurczaki są zdrowe.
Wtorkowy kubełek z K F C.
Ale kurczaki są...
Daje mnie piętnaście dziewięćdziesiąt pięć.
Ale czekaj, Krystian, kurczaki są zdrowe.
A dzisiaj jest wtorek akurat.
Ale kurczaki. A to jest sama chemia.
On jest nudny, z nim nie da rady.
Już ponad pięć minut nagrywamy ten film, ale będzie miał przynajmniej piętnaście. Ostatnio wyświetlenia spadają, co mi się nie podoba. Więc zapowiadam tak.
Dwa dookoła świata pod rząd, strzał okienko.
Nie zrobię tego, ale będę nagrywał do dwudziestego pierwszego czerwca, czyli do końca roku szkolnego.
A ja.
Jeżeli wbijemy dwieście subskrypcji, jest sto trzydzieści kilka chyba, to wtedy
O kurde. To szczekasz, lamusie.
jed-, jednemu widzowi daję pięć dych. Jak napiszę, yy, postaram się włączyć komentarze, ale każdy film yy, obejrzę, jakby nie obejrzę tego komentarza z tego filmu, bo ja włączam komentarze i potem muszę po pięć razy edytować film, bo YouTube mi ciągle wyłącza komentarze. Nie wiem czemu. Jest to naprawdę niemiłe. I pięćdziesiąt złotych plus spotkanie ze mną i z Krystianem Bartosiakiem, czyli przyszłym piłkarzem. Będzie mógł was nauczyć wielu sztuczek. Eee, ja też mogę z wami w piłkę pograć, ale on jest lepszy.
Ej no. Mamy duże uszy. A nie małe.
No małe masz uszy, ale za to białe zęby.
<laughs>
Eee,
Idol Cristiano Ronaldo. Messi słabszy.
Mm,
Messi słabszy od Cristiano Ronaldo.
pięć, pięć dych dla jednego widza, który napisze taki najlepszy komentarz.
Znaczy, tak.
Znaczy, najlepszy. Najbardziej śmieszny. Choć naprawdę,
Utopiłem rybę.
Najwi- najwięcej polubień musi mieć.
no polubię to tam nie, bo każdy, wiesz, każdy nie będzie chciał polubić, bo każdy będzie chciał pięć dych. Ehm, ale mówię,
Ale knur.
to nie musi być, że nie, na przykład e, zjadłem pterodaktyla, który w tym momencie srał z balkonu.
Legia.
Coś takiego. Bo to, to, to nie jest śmieszne.
Utopiłem ptaka. Rybę na przykład utopiłem.
Jakby możecie po prostu napisać prosty komentarz z takim lekkim żarcikiem, bo ja najbardziej taki lubię.
A ogólnie nagrywanie będzie ostro, ostro.
Nie wiem.
Jak...
Bartosiak niedługo, patrz, dwieście subów do końca roku szkolnego, daily planuję też do końca roku. Jeżeli będzie dwieście subów, to spotkanie ze mną pięć dych, znaczy spotkanie jeden ze mną się spotka i otrzyma pięć dych. I jeszcze do tego em, Bartosiak otwiera kanał.
No. O, dobra, a założę kanał.
I, i ten. Skołujemy jeszcze Włocha, żeby też z nami ten e, był przy tym rozdawaniu pięćdziesiąt złotych.
To jest cyrkowiec ogólnie, więc on jako małpa będzie robił.
Ma tatę Włocha. Sam też urodził się we Włoszech, ale po włosku nie umie gadać.
Na, na Sycylii warto dodać. Jego ulubiony klub to Milan. I sądzi, że, i sądzi, że Jaszyn jest lepszy od Buffona.
I tak nie sądzę.
Mm. Mm, co my jeszcze powiemy? Jakiś żarcik opowiedz.
Chodzi gościu do barów, że to ja, a to nie był on. Ha, ha, ha. Bić, bić brawo. Ty też bij brawo.
Albo też możecie napisać, nie wiem, że co było popularne pięć lat temu. Czy tam nie musi być. Dajmy, że po prostu przynajmniej rok temu. Takie, nie wiem, było szysz, to było popularne.
To tam miał to.
E, to, to możecie pisać.
Dobra, napijemy się. dziewięć czterdzieści sekund minut filmu.
Dobra. Z piętnaście minut postaramy się.
Ale ogólnie on pokaże swoją rękę. On podobno mówi, że jest czarny. To sądzicie, że jest czarny? Czy nie?
Zjadłem.
Ugryzłem.
Mm.
O!
Oj, sorry, sorry.
Jakby trzeba
Jeszcze do tego McDouble'a zjemy. Znaczy ja zjem.
Patrz, patrz jak się pani zatopi, patrz.
Czekaj, czekaj.
A S M R.
Tego nie widać chyba, ale dobra. Kurde.
Zrobimy a... Na dwieście, na dwieście subów otwiera kanał i zrobi A S M R.
No ja walę.
Nie no, nie żyję.
Przepra- przepraszam was widzowie, ale ze mną jest takie nagrywanie.
A to wiesz?
No.
Ty opierdzielił dwa burgery.
Albo oddam.
Dwóch opalił dwa burgery.
Dwa Big Maci.
Dwa Big Maci obalił.
Ja mam McDouble'a.
A on chce jeszcze.
Gryz dla was. I dla mnie.
Frytki jest. Pokaż jakieś frytki. Pokaż, pokaż do kamery jakieś frytki.
Mm. Mm.
Międzynarodowy Dzień Rysia.
Nie o to chodziło.
Ja mam kota Rysia.
Tam był ktoś inny.
A. Radomierz Bielski. Dobra, musimy gadać, bo się wkurzą.
Zaraz musimy kończyć, bo mamy tylko piętnaście minut i jest zbiórka. Więc niestety,
Jak w pół godziny, jak w pół godziny zrobicie dziesięć polubień, to śpiewamy hymn Legii pod stadionem Widzewa.
no przynajmniej pięć. Jak dziesięć to...
No.
A jak sto, to siebie tyle wyświetleń nie będzie.
Jak sto, to jedziemy do...
Ale jak sto, to jedziemy do Anglii.
I pod stadionem City śpiewamy hymn i śpiewamy Glory, Glory to Man United.
No. Żegnamy się z moją piękną fryzurką.
Elo, elo. Busku, otwórz.
To dla was było zrobione. No, no, no.